Cześć kochani, z tej strony Manna, dobrze, że jesteś. Zrobimy czytanie, zrobimy przedłużone czytanie, zobaczymy, co ciekawego dzieje się teraz i na zawsze. Teraz i zawsze. Teraz i na zawsze. I na wieki wieków. Tak jest. Dobrze. Więc last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave me away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Oh, Jesus Christus. Yeah, gave you my heart. Wow, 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 wow. Dobra, to coś spadło. Capable. Odwrócone. Z numerem 30. You can deal successfully with whatever challenges and circumstances arise. Odwrócone. W pozycji prawidłowej tak wygląda karta. Ogień. Mamy pięknego rumaka z tyłu, biało-rudego, który przypomina mi energię ojca. Kobieta jest zdecydowanie w energii gwiazdy, ponieważ ma japonki, to znaczy ma nagie stopy i nagie piersi. Czyli jest w swoim pierwiastku boskości. Ale karta jest odwrócona. Ok, zobaczmy, co dalej. Capable po angielsku to znaczy być zdolnym do zrobienia czegoś, mieć możliwość wykonania czegoś, albo zrobienia, albo generalnie bycie w możliwości, posiadanie wyboru, posiadanie spektrum możliwości. Soul Retrieval odwrócone z numerem 49. Ok, pod spodem mamy strzałę w dół, czyli ten proces się zakończył, to jest koniec wojny. Ok.
Ok, karta testu spadła, więc jej nie podnoszę, czyli jakiś test, na ile jesteś w stanie podjąć działanie, jakie jesteś w stanie podjąć działanie. Ten etap nauki albo realizacji się skończył. To Soul Retrieval, ok, wyjście z kodów uzdrawiania. O, pod spodem mamy, karta nazywa się Baby, nie matka, ale baby, dziecko. Proces uzdrawiania rany z dzieciństwa, czyli bardzo, okej, retrogradacja Merkurego, czyli wczesne, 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 wczesne dzieciństwo. Okej, tu jest jakaś tranzycja, jakiś most. Cień, dokładnie. Czyli pod spodem mamy wybaczanie. Z bardzo podobnym kolorem, zauważcie, wszędzie ta taka energia serca. Soul Retrieval dla mnie to jest karta odzyskiwania kawałka duszy, który nie miał możliwości bycia w tobie. I ten kawałek duszy to był brakujący element. Czyli niezintegrowana świadomość cienia. Czy to mam na myśli? Okej. Dostaję też dużo przekazów na temat mostu, prawda? Na temat przejścia z jednej sfery do drugiej sfery. Cień z numerem 30. O, okej. I bycie capable też jest z numerem 30. Odważnie staw czoła twoim cieniom, a twa dusza rozkwitnie. Czyli chodzi o integrację jakiegoś cienia, który powodował blokadę powrotu tego kawałka duszy, który został utracony albo wypchnięty wraz z przejściem jakiegoś traumatycznego zdarzenia w dzieciństwie, we wczesnym dzieciństwie. To jest to, co odbieram. Ok.
No, dokładnie. Czyli to jest zakończenie procesu, słyszę, przeciążenia. Moment, w którym cykl zaczyna się od świadomości, że jakieś działanie, którego nie byłaś w stanie zrobić, nie byłeś w stanie zrobić, było dla ciebie absolutnie przeciążające. W związku z tym, że nie było możliwości odzyskania kawałka duszy. Nie było możliwości uzdrowienia tej części ciebie. W związku z tym ta część ciebie poległa na tej wojnie. Koniec wojny. Czyli można powiedzieć, że nie zostajesz z niczym, ale jednocześnie nie ma w tym publicznego zwycięstwa. Czyli jest w tym to jest tak jakby sytuacja na zero, czyli będąc na minusie, wychodzisz na zero, gdzie może sytuacja, o której mówię, zdarzenie, relacja, która miała podłoże we wczesnym dzieciństwie, <laughs> tak jakby nie dało się tego zamknąć. Tak jakby mówimy zawsze o tym, że wszystkie cykle się zamykają, ale to jest to, co odbieram, że to nie było możliwe do odzyskania. Czyli mówimy o Chiron, Wounded Healer, czyli te rany, które bierzemy w spadku, które są naszym krzyżem, kamieniem milowym, które są powodem inkarnacji, słyszę. Ok. Ok, po przedzieleniu mamy medyczne koło, czyli na pewno chodzi o etap uzdrawienia, który się zakończył.
Zrobiłaś połączenie 30-30, czyli to jest tak jakby <laughs> kolejny most. Knight of Wands. Połączenie polega na... Uuu, zobacz. 9 kielichów, 10 kielichów. Na etapie, słyszę, inauguracji zdarzenia, na etapie podawania gotowego produktu do świata. Przechodzenia z momentu, w którym wiesz, że pewien cień jest twoją, nie karmą, to nie jest to słowo, jest twoim czymś odnawiającym się powodem, który nie jest w stanie być zamknięty, ponieważ wtedy oznaczałoby to, że nie ma jakby powodu, żebyś była tu na ziemi, żebyś był tu na ziemi. Dosyć brutalne, ale to jest to, co odbieram. Czyli połączenie polega na zintegrowaniu Twoich emocji poprzez zrozumienie, że kreowanie mostu to jest tak, jakby pracujesz na swoje przyszłe wcielenia. Czy to ma sens? To jest tak jakby, jak to opisać? Twoje spełnienie emocjonalne, które teraz kreujesz, będzie dokończone w Twoim przyszłym życiu. Ponieważ cokolwiek jest tutaj, co sprawiło, że nie można było przez Ciebie odzyskać tego kawałka duszy, kawałka Ciebie, kawałka Twojej energii, będzie zamknięte w następnym cyklu jako kulminacja zdarzenia, która będzie pokazana innym jako Rozwiązanie. Czyli będzie to odpowiedź na pytanie, które teraz sobie wszyscy zadają, w jaki sposób mam się uleczyć, żeby to uleczyć. To jest tak, jakby ten cykl miał zakończyć się próbą zamknięcia tego, ale finalne zakończenie jest dopiero po przejściu na drugą stronę, cokolwiek to znaczy. Okej, Twoja niezależność emocjonalna od tego procesu, o którym teraz wspominam, jest Twoim spełnieniem marzeń, jakby to powiedzieć trywialnie, czyli jest Twoim momentem, który wyobrażasz sobie, że jest dla Ciebie przygotowany i to jest prawda. Okej. Jest pewien moment defensywności, kiedy mówię, że to jest prawda, czyli jest moment energii, który nie wierzy, albo chce temu zaprzeczyć, albo nie ufa, albo widzi prawdę, która w jakiś sposób jest rozumiana jako blokada. Prawda rozumiana jako blokada. Prawda rozumiana jako blokada. Czyli to jest tak, jakby obciążenie polega na tym, że jak to się mówi potocznie, im mniej wiesz, tym lepiej śpisz, ale im więcej wiesz, tym ciężej cię zrobić w chuja. <laughs> Więc jest jakaś w tym defensywność, prawda? Niemniej jednak dochodzisz do pewnego momentu precyzji, ale to nie jest to słowo, wirtuozerii, jeśli chodzi o zrozumienie, czym dokładnie jest prawda w Twojej sytuacji, czy to ma sens? Czyli w pewnym momencie, kiedy potwierdza się Twoja intuicja na temat prawdy, może się okazać, że jest to pozycja defensywna tylko i wyłącznie dlatego, że Nieświadomość tej prawdy powoduje szybsze przejście na drugą stronę, czymkolwiek jest druga strona, bo jesteś po prostu w energii naiwności. W tym przypadku nie jesteś. <laughs> W związku z tym wychodzisz z energii, czy wyjdziesz z energii jakiegoś oszustwa związanego z działaniem, które jest Ci proponowane albo Twój cień Ci proponuje. Okej, to ma sens. Dobra. Tak. Tak. Trzy pentakle, czyli to jest wyjście ze społeczności kontraktu karmicznego poprzez pokazanie Ci po pierwsze, kim była ta społeczność, co miała na celu i poprzez pokazanie Ci, że o, mamy trzecią dziesiątkę po przedzieleniu 10 pentakli, że nie zostało coś przez Ciebie, jakaś Twoja energia nie została zgromadzona razem z tym okręgiem ludzi czy energii, z tego względu, że postawiliście się wcześniej w pozycji defensywności. Ja tego nie robię. Okej, nie będę. Okej, będę kontynuować wyciąganie kart. W opisie filmu jest mój adres mailowy. Napisz do mnie, jeżeli masz ochotę na przedłużone czytanie. Przedłużone czytanie kosztuje 25 zł. A jeżeli to wszystko, to dzięki, że byliście i do następnego. Pa, pa.